Cześć, chciałbym wam pokazać, co by mogło się znajdować za zamurowanymi drzwiami, które zostały odkryte w naszym dworku Reymonta. Yy, tak właśnie zbudowałem na kre- świecie kreatywnym w Minecrafcie. I tu wchodzimy przez wielkie drzwi, jest, znajdujemy się teraz w holu. I tu są schody prowadzące na piętro do, na, do biblioteki. E, sala, e, tutaj do toalet. I wchodzimy przez te drzwi tu, o tutaj. Tutaj została zbudowana dodatkowa toaleta. I tutaj, w tym pomieszczeniu zostanie wybudowane kino. Tutaj została skuta ściana i odnaleziono zamurowane drzwi. Właśnie teraz spróbujemy rozwalić te cegły i zobaczyć, co znajduje się za nimi. Długo się je rozwala, ale damy radę. Hmm. Rozwaliliśmy. Wchodzimy do korytarza przez zamurowane drzwi, ale tu strasznie ciemno. Dobrze, że mam ze sobą pochodnie. Spróbuję tu pooświecać. Aż pająki tu nawet są. Zobaczymy, dokąd najpierw prowadzi ten. A przy okazji będę oświetlał te korytarze, bo bardzo tu ciemno. Dużo tu też pajęczyn i nietoperzy. O, jest jakieś wyjście. Są jakieś dra- jest jakaś drabina na wyjście. Gdzie ja jestem? W jakimś krzaku? Chyba jestem w parku. Tak, jestem w parku. Zobaczymy, dokąd prowadziły tamte. Dobrze, że już to oświetliłem. O nie, w, pajęc- w pajęczynę weszłem. Dobrze, że nie ma takich dużych pająków tutaj, które by te pajęczyny robiły. Nawet nietoperze tu są. Mm. Idziemy tutaj. Tu jest chyba ślepy zaułek, tak. Zobaczymy, dokąd prowadzi ten. Został ostatni. A nie, jest tu jeszcze jeden. Ten sobie zostawimy na później. Chodźmy tym długim. Poświetlamy przy okazji.
O. Nie wiem, skąd te nietoperze się tu biorą właśnie, ale... O, jest jakieś kolejne wyjście. Ciekawe, dokąd prowadzi. Gdzie ja jestem? Jest jakiś dzwon. Chyba jestem w dzwonnicy. Nie mogę wyjść. Pewnie są zamknięte od drugiej strony. Zobaczymy, dokąd prowadzi tamten ostatni. Mm, dobrze, że tu oświetliłem. Gdzie on był? O, widzę go. Idziemy. Też ślepy? Zaułek? Nie, tu coś jest, jakaś ziemia. Ziemia zakopana. Spróbujemy odkopać i zobaczyć, dokąd prowadzą. Są jakieś drzwi, ale nie można ich otworzyć. Nie wiem, nic tu nie widać. Spróbujemy oświetlić. O, jest jakiś przycisk. Drzwi się otwarły, a nie, zamkły się. O, jesteśmy w jakiejś komnacie. Dookoła są wszędzie pajęczyny. Co tu pisze? Skarb Kołaczkowa. Co? Zobaczymy, co jest w pierwszej skrzynce. Co? Złoto, diamenty, szmaragdy. W kolejnej skrzynce też złoto i diamenty. Kolejne szmaragdy. A w tej sztabki żelaza. Ło, co tu się znajduje? Spróbujemy wyjść na zewnątrz i poszukać tego krzaka w parku. Nie wiedziałem, że w dworku Reymonta mogą być takie rzeczy. Spróbujemy poszukać tego krzaka w parku. Te przejście chyba prowadziło gdzieś w tą stronę, to spróbujemy tutaj poszukać. Wchodzimy gdzieś na górkę, ale tu drzew.
O, to chyba tutaj. Tak, to tutaj. Tak? Tak, to jest tutaj. Oświetlałem. Tutaj. Mm. Wrócę się. Y, to by było na tyle i do zobaczenia.